Witam was wszystkich, moi kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial.io. Oczywiście dzisiaj gramy sobie na mapie świata, jest 74 osoby w lobby, gierka free for all i zobaczymy, jak nam pójdzie. Zaczynamy sobie tutaj w prawym górnym rogu mapy. Mam nadzieję, że tutaj za nami nikt nie zacznie, chociaż jakieś mam takie przeczucie, że za moment ktoś tam się wybije i mnie zdenerwuje, chociaż nie, na razie jest ok. Będziemy sobie otwierać standardowym openingiem, powiedzmy sobie 30 tam kilka procent i będziemy dążyć do tego, żeby rozrosnąć się jak najbardziej tutaj na północy. Jest to jeden z rzadziej wybieranych przeze mnie spotów, ale nie jest też jakiś bardzo zły. Atakuj tego bota. Tutaj Explosive Full Send, coś tam, coś tam, to nie ma najmniejszego dla mnie znaczenia. Co ty tam sobie, kolego, uważasz, co ty tam sobie myślisz i do czego sobie tam dążysz? Ja chcę tylko sobie przejąć tutaj ten mój rożek cudowny. A ty, pakcik, <laughs> ty chcesz, żebym bota atakował, do którego nawet nie mam dostępu, mój przyjacielu, więc ciekawie. Interesująco widzę, że się tutaj bawisz. Lecimy sobie dalej z tymi botami oczywiście. Tutaj również. Jeszcze bardziej tutaj wyjdziemy sobie po te boty. A tutaj sobie możemy podryfować. Tego i tego oczywiście chapnąć jeszcze. Ty widzę, że full sendujesz, kolego, po teren. Spoko, nie ma problemu. Jak full sendujesz po teren, ja chętnie sobie ten teren twój przejmę. Oddawaj mi ten teren, że tak powiem. Oddaj mi to i oddaj mi to. No i spoko, byle mnie teraz nikt nie zaatakował. I będzie ok. Ty pakcik, ty pakcik, ty pakcik. Ten tutaj widzę, że wyszedł już, więc nietypowo się zadziało. Tu i tu sobie zabierzemy. Zastanawiam się, żeby tu sobie popłynąć na przykład i może jakoś tutaj. Dokładnie, niech sobie te stateczki płyną. Tutaj ktoś mnie zaatakował. A, tutaj bydle rośnie. Aha, no fajnie, fajnie. Niedobrze, nie za ciekawie. Nie za przyjemnie. Dawaj, atakujemy tego. Ty chcesz pakt oczywiście, atakujemy tego. Ty i ty i atakujcie tego, ty atakuj tego. No to kolego atakuj i zobaczymy, jak to będzie się działo. Ty widzę, że idziesz w dół. Nie, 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 nie. Ty atakuj. Ja sobie tu poczekam, mam czas, mam predyspozycję. Tutaj koledzy się rozrośli trochę bardziej. Interesująco. Korgi tutaj w ogóle nie reaguje, więc interesująco również, muszę powiedzieć. Co by tutaj zrobić? Tu jest ciekawa rzecz na W Australii się dzieje ciekawa rzecz, więc póki co będę tutaj zmierzał sobie stateczkami i wydaje mi się, że tutaj właśnie będziemy atakować tego, tego. I co tutaj się dzieje? Tutaj widzę, że sobie rosną, spoko, niech sobie rosną. Ty i ty powinniście atakować tego. Ty i ty powinniście atakować tego. Ty zobacz sobie tutaj i ty zobacz sobie tutaj, co się dzieje. O kurde. No dobra, kolego. Widzę, że zająłeś trochę mojego miejsca. Niefortunnie, prawdaż? Niefortunnie. Więc pokażemy ci złość. No, full stanąłeś mnie? Fajnie, fajnie, oddawaj mi ten cały teren teraz. Żegnam serdecznie, miło było poznać. Okej. Kolego, złość. Chcesz pakt? Tego. Tego. Pakcik. Dobra, tutaj pokażemy full send i pokażemy full send. Zobaczymy, jak zareagujesz na to. Chcesz pakt? Dawaj, atakujemy tego. Ty dawaj, atakujemy na przykład tego. Ty, no. No to był właśnie błąd taktyczny, nie? Że po prostu nie zauważyłem tego full sendu, który tam się odbywał. Niestety. No i wyszło jak wyszło. Pakcik, dawaj tego. Ty dawaj tego. Ja tutaj sobie Uuu, ładnie, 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 ładnie się tam atakują. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ty pakcik, ty dawaj, atakuj tego. Ten mi paktu nie dał. Więc mi się to nie podoba za bardzo. A tutaj sobie polecimy oczywiście. Jest, zaatakujemy sobie na południu jak najbardziej. I polecimy sobie również tu. Nie mam powodu, by tego nie robić. To jest jedyna opcja dla mnie, która może być dobra. Tak jest. I tutaj aj, nie uda się dolecieć. No nie udało się, to się nie udało. Polecimy sobie bardziej, polecimy sobie również po tego 827 na południu. Nikt tutaj nie widzi nic. Fajnie, bardzo fajnie. Ty chcesz pakcik? Oczywiście ten pakcik ci damy. Ty chcesz pakcik? Jak to z tobą jest? Mój przyjacielu. Malutki. Tutaj oczywiście nie damy dolecieć temu przyjacielowi, więc powiemy mu spadaj stąd. Wypad. Dokładnie. Jest ok. Teraz mamy koronę. Nie, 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 nie. Nie chcę. Nie chcę tutaj. Ty pakcik, dawaj atakuj to. Co my tu mamy do zrobienia? No możemy przejąć sobie na przykład to. Definitywnie. To. I to. Zobaczmy, czy tu się coś dzieje. Tu się nic nie dzieje. Tego pamiętam, jak mnie atakował. Czy byś chciał zaatakować tego, bo on się tu dużo robi.
Dobra, full send expand, dawaj. No, full sendnij mnie. No, full sendnij mnie, dawaj. Full sendujesz mnie? Jak ci się full senduje? Dobrze ci się full... O, jak żeś full send, no. Kolego mój majestatyczny. Ależ to był full send. Nic nie poczułem. <laughs> Nic nie poczułem, moi drodzy. Oddawaj to, oddawaj to. Wszystko oddane elegancko, zachachmęcone. Lecimy sobie teraz tutaj na hentaja. Kolego. Denerwujesz mnie. No. Nie wkurzaj mnie. No to atakuj. Ty denerwujesz mnie. Dobra, lecimy sobie na tego jednak. Bo tutaj widzę, że hentai mnie atakuje. O właśnie, teraz ten tego zaatakował. No i co? <laughs> I full send na Ali. Dokładnie tak jak myślałem. Dokładnie tak, moi drodzy, jak podejrzewałem. Więc lecimy sobie tutaj, właściwie nie przestając, dalej po nasze tereny wspaniałe. Bo tutaj będziemy potrzebować tych terenów oczywiście. To oddawać, to oddawać, to oddawać, to oddawać, to oddawać. No, serducho ziom. W końcu pokazałeś, że jednak pomogłeś. No ale cóż mogę tu ci powiedzieć. Ja bym sobie tu popłynął. Małą łódeczką, taką, żeby nikt tego nie widział. Ty chcesz pakcik? Oczywiście ci damy ten pakcik. Tutaj ciekawa rzecz się dzieje, moi drodzy. Bym sobie to przejął również. Tutaj. O, złapiemy to dokładnie. Pakcik, dawaj na dół. Co tobie nie pasuje znowu? Co tobie nie pasuje znowu? Strzelić cię? Strzelić cię? No, uważaj sobie lepiej. O, player! Jakiś ty mały teraz. Jakiś ty mały się zrobił. Czemuś taki mały się zrobił, mój kolego? Sympatyczny. Wiem, że mam mało jednostek, nie? Wiem, że mam mało jednostek, więc będzie trzeba uważać. Aha, ty mnie zaatakowałeś, tak? No dobra, no to cię zaatakujemy tutaj również. Złości pokażemy. A tutaj nie dopłynęliśmy, tak? No to popłyniemy tu oczywiście. A ty mnie teraz zaatakowałeś. Wypadł mi stąd. Dokładnie i teraz czekamy. Nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie ma opcji takiej nawet. Ty chcesz pakt? Nie chcesz tego paktu, to powinniśmy usunąć. Wypad.
I wypadł. Dokładnie. No i czekamy. Teraz czekamy. Złości pokażemy. Ty i ty atakować to. Tutaj coś tam się dzieje. Ktoś go tam atakuje. Ja tutaj oczywiście sobie popłynę jeszcze jedną łódeczką. Chcesz pakt? Atakuj to. To. Jak to z tą jest? No i co teraz? <laughs> I co teraz, mój przyjacielu, zrobisz, e? Co teraz, mój przyjacielu, zrobisz? Atakują cię we dwóch, ja sobie poczekam teraz, mocy nabiorę. Mocy nabiorę, że tak powiem. Dobrze, o, bardzo dobrze, elegancko. Teraz ja mogę wkroczyć. Tu mogę ciebie hachmętnąć. Wypadł mi stąd, przyjacielu. Dokładnie tak. Lecę sobie tutaj odebrać tą wysepkę. Przejąłem tyle, co chciałem. No i teraz czekamy tutaj ładnie. Wypad. Nie będzie ciebie tutaj, nie ma opcji. I teraz sobie czekamy. Tutaj widzę tą łódeczkę, widzę ją, widzę. I polecimy tutaj. Mamy 60% terenu, więc jest w miarę ok. Nie powinniśmy raczej tutaj przegrać już teraz. Chociaż różnie bywa. Na pewno tutaj zaatakujemy na południu. Tutaj widziałem jakąś łódeczkę. Tutaj właśnie to widziałem. A to sobie weź, nie ma problemu. Ja sobie tutaj wezmę. Południe <laughs> oczywiście. Oddawaj to. O kurde, zepchnął mnie. Widzieliście, jak mnie zepchnął? No to dzikus, wypadł stąd. Nie mam czasu na ciebie, mój przyjacielu. Oddawaj to i oddawaj to. Ale nas zepchnął, no patrzcie, kurde. O. O, tutaj miałem wysepkę, to luzik. Teraz to spokojnie. Można sobie poprzejmować wszystko elegancko. Ten chce pakt tam w Ameryce Południowej. Nie wiem czemu, przecież chciał mnie zniszczyć, tak prawdę mówiąc. Więc nie sądzę. Dobra, tu, tu, tu. Tu sobie pozabieramy. No tak jak mówię, 99% i będzie okejka. Oddawaj to. Pamiętasz mnie, kolego? USPO. A, bo to we dwóch US są. O, proszę bardzo, jak miło, jak sympatycznie. We dwóch US. <laughs> I we dwóch przegrali, no. W grze indywidualnej grają drużynowo. Fajnie, nie? Fajnie. Bardzo chamskie zachowanie, bardzo chamskie. Więc oczywiście żegnamy bardzo serdecznie za takie cheatowanie. No to jest cheatowanie moim zdaniem, bo jeśli gracie, wiecie, we dwóch w grze indywidualnej, gdzie jest Battle Royale, no to to już jest trochę takie, no nieprzyjemne, nie podoba mi się coś takiego.
Gry drużynowe są od grania w drużynie, a nie tutaj gry takie zwykłe. Gdzie ty jeszcze tu jesteś? Tu jesteś. Żegnam serdecznie. Więc jeśli chcecie grać tutaj drużynowo, no to po prostu dołączcie do gry drużynowej, a nie indywidualnej, tak? Bo tutaj no definitywnie we dwóch grali i definitywnie chcieli mnie zniszczyć. No dobra, tutaj mamy właściwie, można by powiedzieć, 99% przejęte. Czemu to tak się dzieje? Jak się dzieje? 99% generalnie mamy przejęte, więc oczywiście GG wszystkim za dotrwanie do końca i naturalnie serducho polecimy sobie po Peace Vote i Peace Vote'ujemy. Mam nadzieję, że gierka wam się podobała, jeśli tak, zachęcam do dania subskrypcji, to mi niesamowicie pomaga. Lecimy sobie już na 1000 subów, więc coraz bliżej, moi drodzy, i oczywiście lajkowania, komentowania materiałów, a także do wspierania kanału. A my widzimy się naturalnie w kolejnym odcinku już wkrótce. Trzymajcie się, hej!